Hejka widzowie, dzisiaj będziemy nagrywać fajny odcinek pod tytułem Gacha Life. To zaczynajmy do oglądania. Boże, jak radzi słońce. Ale tu pięknie! Ale tu pięknie! Ale tu pięknie! Ale tu pięknie! Ej, nasza mama kazała ci iść do domu. Boże, ale mi się nie chce iść. Ja chcę tam! Nie, nie możesz tam. No proszę, siostro! Nie, no proszę! Dzieci, co się wam stało? Mamo! Masz ty! A ty, ja cię podrapnę! O, Hmm. Jeśli wam się spodobał ten filmik, to zostawcie łapki w górę i subskrybujcie. Pa!
Porozmawiajmy dzisiaj o złotych misiach Haribo. Te malinowe, bo one są bardziej truskawkowe. Wszystkie są takie owocne. Ja sobie wziąłem jednego do ściskania. Skaczą, hop, hop, hop.